Chaos, brak organizacji i chyba brak sprawiedliwości na tym co. Polak przeciwko Polakowi. Jeden drugiego zaprasza, później rezygnuje, robi na swoją rękę. Tak nie powinno być, proszę pana. Trudno się dogadać.
Powinna być jedna jednak. W tej debacie powinni się spotkać, no przynajmniej chociaż tak jak powiedział Szymon, kilku kandydatów naraz. No to, ale tu jeden drugiego wezwał na pojedynek, jak to mówimy, rękawicami bokserskimi, tutaj poligonem.
Najważniejsze, że będą wszyscy kandydaci tutaj i to chyba, żeby Polacy się zjednoczyli, bo dzielenie nas na połowy nie jest sprawiedliwe. Tak.
Pani ocenia to, że dzisiaj Końskie w centrum zainteresowania?
No trochę jestem, powiedziawszy, raz, że zaskoczona, bo sporo osób przyszło, a dwa, że no chyba pozytyw dla Końskich. Pokazujemy, że jesteśmy otwarci dla wszystkich.
A bardzo dobrze, bo przecież im więcej tych debat, im więcej będziemy wiedzieć o kandydatach, tym będzie bardziej świadomy wybór, prawda?